Witajcie w wiadomościach ze świata motoryzacji, a partnerem dzisiejszego materiału jest Project Car ze Swarzędza. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dotyczy praktycznie każdego kierowcy w Polsce, o sezonowej wymianie opon. Nie z teorii, ale z faktów. Bo mamy konkretne dane, zarówno z Poznania, jak i z badania ogólnopolskiego. Piątkowo Poznań, 16 listopada 2025 roku. Listopad. Miesiąc, który w Polsce potrafi zaskoczyć absolutnie każdym stanem skupienia wody. Deszcz, deszcz ze śniegiem, mgła, rosa, błoto pośniegowe, a czasami ten krótki pięciominutowy przebłysk słońca, który tylko przypomina nam, że kiedyś było lato. Tego dnia pogoda była dokładnie taka, jakiej można się spodziewać o tej porze roku. Chłodno, wilgotno, z temperaturą balansującą na granicy komfortu i potrzeby rękawiczek. Idealne warunki, żeby sprawdzić, jak naprawdę przygotowani są kierowcy na zimę. Na kilku losowo wybranych parkingach osiedlowych, między sklepami, blokami i ulicami o różnym natężeniu ruchu, przeprowadziliśmy szczegółową analizę stanu ogumienia samochodów. Nie były to auta wybrane pod tezę. Patrzyliśmy na wszystko, co akurat stało na parkingu. Małe miejskie hatchbacki, rodzinne suwy, auta firmowe, sedany klasy średniej, samochody młode i samochody pamiętające jeszcze czasy płyt CD w drzwiach. Łącznie 145 pojazdów. I oto, co mówią twarde dane. 99 aut miało już opony zimowe lub całoroczne, to 68,3% wszystkich kierowców. Ludzie, którzy przygotowali się na sezon wcześniej lub przynajmniej nie odkładali tego na ostatnią chwilę. Ta grupa, patrząc na listopadową aurę, po prostu była gotowa. 46 aut miało wciąż opony letnie, czyli 31,7% wszystkich kierowców. To niemal 1/3 badanej populacji. Z perspektywy sezonu oznacza to jednoznacznie. Większość kierowców wymianę opon ma już za sobą, jednak znaczna część, blisko co trzeci samochód, wchodzi w zimę bez zmiany ogumienia. To ważny wniosek, ponieważ badanie było przeprowadzone nie w październiku, nie na początku listopada, ale już po typowym szczycie wymian opon w całej Polsce. Mimo to wciąż widzimy dużą grupę kierowców jeżdżących na oponach letnich, gdy temperatura realnie spada, a nawierzchnia coraz częściej jest mokra, śliska i zdradliwa.
To badanie pokazuje stan technicznego przygotowania kierowców w prawdziwych listopadowych warunkach, a nie deklaracje, plany czy opinie. Sytuacja lokalna bardzo dobrze wpisuje się w obraz ogólnokrajowy. Według badania Oponeo.pl przeprowadzonego przez SW Research we wrześniu 2025 roku 97,9% Polaków deklaruje, że jeździ na oponach dopasowanych do warunków, jednak tylko 77,6% realnie wymienia opony sezonowo, bo rośnie liczba kierowców używających opon dopasowanych do warunków, opon całorocznych. Najważniejsze przyczyny niewymieniania opon na zimowe według kierowców: 47,3%. Nie ma potrzeby, jeżdżę głównie po mieście. 21%. Ze względów finansowych. 13,4%. Nie ma to wpływu na bezpieczeństwo jazdy. Jednocześnie pozytywny sygnał. 32,2% kierowców kieruje się zasadą 7 stopni Celsjusza, czyli wymienia opony wtedy, kiedy temperatura realnie spada, a nie dopiero gdy pojawi się śnieg. Temat wymiany opon jest najczęściej omawiany pod kątem bezpieczeństwa. I słusznie. Letnia opona w temperaturach bliskich 0 stopni Celsjusza staje się twarda, traci przyczepność, a droga hamowania wydłuża się nawet o kilkadziesiąt metrów. Ale jest jeszcze inny, rzadziej podnoszony aspekt. Pojedyncze samochody bez przyczepności potrafią spowolnić lub sparaliżować całe miasto. Nie mówimy tutaj wyłącznie o kierowcach, którzy wpadają w poślizg. Równie problematyczna jest powolna, bardzo ostrożna jazda wymuszona brakiem przyczepności, czyli sytuacja, w której kierowca na letnich musi jechać 15 do 25 km na godzinę na drodze, gdzie normalnie ruch odbywa się płynnie. Wystarczy jedno rondo zablokowane przez auto, które nie ruszyło spod świateł, jeden podjazd, którego nie udało się pokonać, jeden pas ruchu unieruchomiony przez poślizg lub jedna dłuższa trasa pokonana tempem zimowego żółwia z powodu braku przyczepności i uruchamia się efekt domina. To nie tylko opóźnienia kierowców. To spóźnienia do pracy i szkoły, zakłócenia logistyki i transportu miejskiego, opóźnienia dostaw, większe spalanie i emisja spalin z powodu nieustannego zatrzymywania i ruszania, spadek wydajności pracy, wzrost poziomu stresu u tysięcy osób. Jedna niewielka utrata przyczepności lub nadmiernie wolna jazda, wymuszona złym ogumieniem, może stworzyć zator, który powiększa się z minuty na minutę i przenosi się na całe dzielnice.
W sezonie zimowym dobra lub zła przyczepność nie jest wyłącznie sprawą kierowcy. To element, który ma realny wpływ na funkcjonowanie miasta, płynność ruchu i codzienny komfort mieszkańców. Ten materiał powstał dzięki Project Car. Swarzędz, ulica Dąbrowskiego 13. Jeśli nadal jeździsz na letnich oponach, to pomyśl, czy jesteś w pełni świadomy. Opony zimowe lub całoroczne równa się lepsza przyczepność, krótsza droga hamowania, pewniejsze ruszanie i podjazdy, mniejsze ryzyko wypadku i kolizji, realne ograniczenie zatorów w ruchu podczas opadów śniegu. Jeśli masz wątpliwość, czy kupić opony zimowe czy całoroczne, czy bieżnik jeszcze się kwalifikuje, które opony będą optymalne do twojego stylu jazdy, w Project Car doradzimy rzeczowo i uczciwie. A teraz chcemy usłyszeć Was. Napiszcie w komentarzu, czy jeździcie na zimowych, całorocznych, czy jeszcze na letnich. Kiedy wymieniacie opony na kalendarz, czy według temperatury 7 stopni Celsjusza? Jak oceniacie wpływ opon letnich zimą na płynność ruchu w mieście? I jeszcze jedna bardzo ważna, dzieląca opinię publiczną kwestia. Czy jesteście za tym, aby wymiana opon zimą była obowiązkowa, tak jak w niektórych krajach Europy? Czyli mandaty za jazdę zimą na letnich oponach. Czy może uważacie, że każdy kierowca powinien mieć wolność wyboru i sam decydować, a kluczem nie jest przymus i kara, tylko świadomość, edukacja i rozsądek? My w Project Car mamy do tego jasne podejście. Wszelkie przymusy i zakazy to najgorszy motywator. Nie chcemy świata, w którym kierowca coś robi, bo musi. Wierzymy, że lepsze efekty daje przekonywanie, edukowanie, tłumaczenie, nie zmuszanie. Bo wolność wyboru jest ważniejsza niż wszystko inne i dopiero w wolności rodzi się odpowiedzialność. Ale to tylko nasze stanowisko. A jakie jest wasze? Jesteśmy naprawdę ciekawi tej dyskusji. Napiszcie szczerze w komentarzach. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej analiz opartych na faktach, nie opiniach. Kliknijcie dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I udostępnijcie ten materiał komuś, kto może skorzystać z tej wiedzy. Dziękujemy za obejrzenie wiadomości ze świata motoryzacji, sporządzonych we współpracy z Project Car. A póki co, szerokości, przyczepności i jak najmniej kontrolek na desce. Na razie i do zobaczenia na bazie.